Greckie odcinki specjalne wciąż są bezlitosne nawet dla najlepszych rajdowych załóg świata. Na pierwszym O S-ie piątkowej popołudniowej pętli rajdu Akropolu oponę przebili Thierry Neuville i Martijn Wydaeghe. Mistrzowie świata zatrzymali się, by zmienić koło na trasie, ale mimo to są w punktowanej dziesiątce na koniec dnia. Kapeć na kolejnej próbie trafił się także Kalle Rovanperze oraz Jonne Halttunenowi. Finowie zaledwie o dwie dziesiąte sekundy zapewnili sobie lepszą pozycję na sobotnich odcinkach specjalnych od Neuville'a. Sebastien Ogier wraz z Vincent Landais jechali zgodnie ze swoim nastawieniem, nie mając nic do stracenia. Francuzi w Toyocie zajmują trzecie miejsce. Na prowadzeniu w rajdzie Akropolu są obecnie Ott Tanak i Martin Järveoja. Estończycy przebili oponę na poprzedniej pętli, ale równe tempo po południu pozwoliło im objąć prowadzenie. Fenomenalne tempo po południu zaprezentowali Adrien Fourmaux oraz Alexandre Coria. Francuska załoga Hyundai'a wygrała dwa odcinki specjalne z trzech w pętli, a także liczy, że sędziowie poprawią jej czas za jazdę w kurzu za Takamoto Katsutą na pierwszej próbie dnia. Rywalizację przedwcześnie zakończyli Sami Pajari, a także Martin Sesks. Obaj wycofali się z etapu przez problemy techniczne w swoich samochodach, ale powinniśmy ich zobaczyć na sobotnich O S-ach. Świetny dzień zaliczyła załoga Orlen Rally Team. Kajetan Kajetanowicz i Maciej Szczepaniak w szybkim tempie przetrwali piątkowy etap, co przekłada się na wyraźne prowadzenie w W R C dwa Challenger oraz drugie miejsce w całym W R C dwa. Bez większych przygód po greckich trasach podąża także Szymon Gospodarczyk, pilotujący Katarczyka Abdulaziza Al-Kuwariego.